Witam Cię w kolejnym JestemBardziej podcast. Na początku chciałam się podzielić z Tobą super nowiną, ponieważ jak to nagrywam, czyli 22 lutego właśnie ruszyła przedsprzedaż mojego kursu najnowszego Wpół do cudu. Jest to projekt, który dojrzewał we mnie od listopada, więc cieszę się, że wreszcie można go zgarnąć. Przedsprzedaż trwa do 27 lutego i do tego momentu obowiązuje niższa cena i dodatkowo masz 2 bonusy, także jak masz ochotę, to Cię zapraszam i przechodzimy już do odcinka. W zasadzie nie mam dzisiaj konkretnego tematu, więc zobaczymy, w którą stronę mnie poniesie, ale chcę zacząć w sumie od tematu realizowania swoich celów czy założeń, bo często jesteśmy takimi autosabotażystami naszych pomysłów i naszych projektów i naszych przedsięwzięć. I czemu się sabotujemy? Ja też u siebie zauważałam autosabotaż w różnych kwestiach, że coś troszeczkę odwlekam i robię to później, niż bym mogła. I często było tak, że faktycznie pewne rzeczy potrzebowały czasu, żeby uformować je tak, jak chcę, żeby one wyglądały. Natomiast zdarzały się takie sytuacje, w których do końca tak nie było, czyli po prostu prokrastynacja, po prostu odkładanie rzeczy na później, po prostu włączające się takie może nie lenistwo, ale po prostu gdzieś chęć odłożenia czegoś na później. Jak sobie tak myślę o tym, to najczęściej w moim przypadku odkładanie w ogóle kiedykolwiek w moim życiu rzeczy na później wiązało się tylko i wyłącznie ze strachem przed nowym. Pamiętam, jak dostałam się na staż do radia, jeszcze będąc na studiach. Bardzo tego chciałam, no wysłałam zgłoszenie, byłam podekscytowana. Natomiast kiedy okazało się, że dostałam się, spanikowałam i nie poszłam, nie zaczęłam tej przygody. Wtedy nie chodziło o to, że ja miałam świadomość tego, że boję się czegoś nowego, tylko z automatu po prostu odrzuciłam to i schowałam się pod kołdrę, udając, że nigdy nic takiego nie było. Zastanawiam się, czy też coś takiego miałeś, miałaś. Wielokrotnie też miałam z innymi rzeczami podobne sytuacje, że uciekałam przed nowym, przed nieznanym, przed poznaniem siebie, bo my też poznajemy siebie w nowych sytuacjach, więc to jest dosyć ciekawe, bo przecież jeżeli na przykład wiemy, że jakieś nasze przedsięwzięcie może wygenerować w naszym życiu fajny rezultat, może być przypływem nowej, świeżej energii, to jest aż dziwne, że my sami odciągamy to. No bo przecież jakby ktoś powiedział, hej, chodź, spełnię twoje marzenie, czy powiedzielibyśmy, nie teraz, za miesiąc. Chodź, zmienię twoje życie. Nie, teraz nie. No ale my to robimy, tylko nie tak dokładnie.
Nie zliczę, ile razy w życiu ciężko było mi się zabrać za coś i długo mi zajęło, żeby to przepracować. Dzisiaj już jestem w innym miejscu, natomiast nadal widzę czasami takie zaleciałości, gdzie ten umysł jeszcze ze starych schematów tam próbuje się przebić. Mam jego świadomość, więc potrafię sobie tym zarządzać, ale to jest bardzo ciekawe do obserwacji, że my tak naprawdę boimy się sukcesu, boimy się zmiany, boimy się tego, o czym tak naprawdę marzymy. Boimy się swoich marzeń często. I to nawet nie jest nic złego. Gdzieś kiedyś słyszałam takie zdanie, może też je słyszałeś, słyszałaś, żeby mieć marzenia tak wielkie, że się ich boisz, że jeżeli się nie boisz swoich marzeń, to za małe są to marzenia. Może coś w tym jest, natomiast kiedy ten strach nas paraliżuje i podświadomie działa na nas tak, że my ostatecznie tych kroków nie podejmujemy, no to już jest trochę kiepsko. Pamiętam, że wiele razy nie chciałam podjąć kroku, nie mając świadomości, że ja sabotuję samą siebie. Że to nie jest tak, że ja się boję, że sobie nie poradzę w czymś, tylko ja boję się, że sobie poradzę, ja się boję, że będzie lepiej. I my też mamy taką tendencję do przyzwyczajania się do tego, co znamy i tkwienia w tym, nawet jeżeli byłoby to destrukcyjne lub po prostu niesatysfakcjonujące. To jakby ten moment, w którym jesteś i on nie jest satysfakcjonujący, często będzie dla ciebie pierwszym wyborem, a nie na przykład sytuacja, w której wiesz, że się rozwiniesz, ale jednak jest czymś nowym. I okej, jestem w stanie to zrozumieć jak najbardziej, że boimy się nowego. Jesteśmy uczeni od dziecka, żeby obracać się w podobnych schematach, żeby powielać te schematy, że z poziomu rozumu podejmujemy słuszne decyzje, czyli decyzje często bez ryzyka. Natomiast ryzyko jest wpisane w nasze życie. Wychodzisz z domu i podejmujesz ryzyko, bo przecież nie wiesz, co się wydarzy. Ale im większe ryzyko podejmujesz, tym większe szanse na rozwój masz, tylko z tym ryzykiem. Co tak naprawdę jest ryzykiem? Czy podejmowanie nowych decyzji jest ryzykowne, czy tkwienie w tym samym jest ryzykowne? Czy rozwój jest ryzykowny, czy stagnacja jest ryzykowna? Wiesz, o co mi chodzi? Podejmowanie ryzyka nie wynika z decydowania się na jakieś zagrożenie. To jest zagrożenie dla naszego ego, dla tej części nas, która wygodnie usadowiła się w tym, co znamy, co może nie jest dla nas przyjemne, ale to, co znamy. Więc ryzykujemy utratą tej części nas, która przyzwyczaiła się do wielu rzeczy, nawet destrukcyjnych. Kiedy pracuję z kobietami, które są w toksycznych związkach, one boją się.
I w zasadzie nie potrafią określić, czego się boją. Boją się, że sobie nie poradzą. I nawet ostatnio miałam taką rozmowę, że właśnie moja klientka bała się, że będzie trudno. I ja jej spytałam, no ale czy teraz nie jest ci trudno? Powiedziała, że tak. Więc które trudno jest bardziej sensowne? Trudno bycia w toksycznym związku, czy trudno wyjścia z toksycznego związku? I to jest pytanie, które wielu ludziom daje do myślenia, bo no nigdy nie jest, to zabrzmi teraz tak staroschematycznie, nigdy nie jest łatwo. No nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że zawsze są przed nami wyzwania, że rozwój jest trudny, brak rozwoju jest trudny. Steve Harvey, taki komik amerykański, którego swego czasu słuchałam, bo on mówił pięknie o marzeniach, mówił właśnie takie zdanie, że rozwój jest trudny, a brak rozwoju również jest trudny, więc wybierz swoje trudno. Bieda jest trudna i bogactwo, to znaczy dochodzenie do bogactwa jest trudne, wybierz swoje trudno. I tak jest z każdą rzeczą. To, gdzie jesteś teraz i nie jesteś w tym usatysfakcjonowana, jest trudne dla ciebie. Dojście do miejsca, w którym chcesz być, również będzie trudne. Tylko czy ty wybierzesz to trudno, które prowadzi cię tam, gdzie chcesz być, czy to trudno tkwienia w miejscu, w którym nic nowego się nie wydarzy. Ja też w kursie właśnie, który stworzyłam Wpół do cudu, mówię o kryzysach, o wychodzeniu z tego punktu takiego kryzysu i przechodzenia do punktu cudu. To w pół do cudu, że jesteś na chwilę przed dużą zmianą, ale żeby dojść do tego momentu, trzeba bardzo mocno zagłębić się w kryzys, w którym jesteś. I też w tym kursie zmieniam znaczenie kryzysu. Totalnie odwracam to, czym jest kryzys, skąd on się bierze i co z niego może wynikać. I że kryzys to czasami ten most łączący nas między tą jedną częścią naszego życia, a tą drugą, tą teraz, a tą, do której zmierzamy. Dlaczego? Bo my często nie potrafimy swobodnie przejść z punktu A do punktu B, ponieważ tak wiele rzeczy w nas nie pozwala nam otworzyć się na nowe, że my musimy gdzieś coś potracić, musimy być zestawieni z jakimiś rzeczami dla nas niewygodnymi, z naszym bólem, emocjami. I często to się właśnie dzieje w taki bardzo szorstki dla nas sposób i nieprzyjemny. Bo my w takim komforcie naszego bagienka, w którym się kąpiemy, często nie zestawimy się z tym, co prawdziwie Powinniśmy w sobie zobaczyć. Dopiero takie naprawdę wstrząsające sytuacje, które obserwuję mnóstwo takich sytuacji u ludzi, zwłaszcza od czasów, wiesz, tej całej akcji z pewnym psikusikiem małym. Ja już wtedy byłam na swojej ścieżce takiej totalnej świadomości, już byłam w rozwoju bardzo mocno, więc patrzyłam na tą całą sytuację z ogromnym dystansem, ale obserwowałam, jak ludzie budzą się, tak? Tak powiedzmy górnolotnie to brzmi, albo może dla ciebie wręcz śmiesznie, że ludzie się budzą, natomiast często kiedy twoje życie, twój świat zaczyna się trząść i te fundamenty, na których opierałaś swoje życie, po prostu się rozpadają, jesteś zmuszona, jesteś zmuszony zacząć szukać od nowa. No i szukasz po prostu. I znam mnóstwo przypadków, gdzie komuś posypało się życie i jako następstwem tego posypania się życia okazało się, że to życie, które się posypało, nie było szczęśliwym życiem, nie było życiem, które chciała mieć ta osoba. Tylko ona sama bez niego nie zrezygnowała, ona nie była gotowa zrezygnować z tego życia, nie mając do czego wejść. To jest jak płyniesz łódką i chcesz przejść z jednej łódki do drugiej. A co jeśli ta druga łódka, do której chcesz wsiąść, ona nie podpłynie do tej łódki, którą płyniesz, tylko po prostu musisz wyskoczyć do wody, popłynąć i wierzyć, że dopłyniesz do tej łódki, do której masz dopłynąć. I czasami tak jest. I ja też wielokrotnie rzucałam się na głęboką wodę. Ja też wielokrotnie skakałam na główkę. Skakałam po prostu z nadzieją, może z wiarą, że będzie dobrze. Po drodze nauczyłam się pływać i jest super. Droga do tego nie była prosta i myślę, że też znamy czasami jeden krok do przodu, bo gdybyśmy znali całą trasę, to byśmy się nie zdecydowali. Nie mam pojęcia, od jakiego tematu zaczęłam. <laughs> Nie mam pojęcia, jak znalazłam się w tym punkcie, w tym podcaście, że mówię o tym. Ale w sumie chcę Ci przekazać, jak tak sobie teraz siedzę i czuję i słoneczko na mnie świeci, że zawsze jesteśmy tam, gdzie mamy być. Zawsze jesteśmy w miejscu, w którym powinniśmy się znaleźć. I teraz, żeby często wynieść się z jakiegoś miejsca, musimy wynieść z siebie te komponenty nas samych, które nas w tym miejscu trzymają. Dzisiaj taki krótszy podcast, zdecydowanie krótszy, ze względu na to, że po prostu czas mam tak napięty i nie rozplanowałam sobie tego. Bardzo dużo czasu pochłonęło mi organizowanie kursu i wszystkiego, nagrywanie. Także jak masz taki niedosyt, to bardzo dobrze. Zapraszam Cię na kurs, ponieważ już 25 lutego będzie można odtworzyć odcinek, część pierwszą. To jest trzydniowy kurs, on jest już gotowy, nagrany, natomiast 25 możesz obejrzeć część pierwszą, czyli dzień pierwszy, 26 część drugą, czyli dzień drugi i 27 już całość.
To jest około 3 godziny nagrania, podzielonego właśnie na te 3 dni. Teraz jeszcze dodatkowo do 27, czyli do dnia premiery, masz niższą cenę. Dodatkowo bonusowo dostajesz medytację uwolnienia emocji z ciała oraz mojego e-booka Przepraszam, którędy do mnie. No i co? Usłyszymy się za tydzień. Już w następnym tygodniu przygotuję większy i szerszy jakiś temat podcastu. Zawsze chętnie przyjmuję od Was pomysły. Natomiast teraz tak na szybko po prostu nagrywam, wiedząc, że obiecałam sobie i Wam, wiem, że są osoby, które mnie słuchają co tydzień, że po prostu zawsze o 8 w piątek będzie ten podcast, więc nagrywam go w czwartek, jest 14:55, zaraz go jeszcze będę montować i wracam do swoich zajęć, więc myślę, że i tak fajne rzeczy tu padły, a jak masz niedosyt, to zapraszam Cię oczywiście na moje sociale, na mojego TikToka, Instagrama, na mojego YouTube'a i w Spotify, na wszystko. No i na moją stronę jestembardziej.com. Dziękuję Ci, że słuchasz tego podcastu, jesteś i to wystarczy. Do usłyszenia.